Cześć, siemanko, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Dzisiaj taki krótki odcinek na temat nawożenia moich bananów, które posadziłem w kanale, <laughs> w mojej garażerii. Co ja stosuję? No, stosowałem do tej pory nawozy różnego rodzaju, mineralne, sypkie, takie gotowe. Ale słuchajcie, najlepszy efekt daje zastosowanie po prostu odpadków kuchennych. Mam tu akurat nazbieranych trochę odpadków. Takie zwykłe, <laughs> najpopularniejsze odpadki kuchenne. Obierki, skorupki jajek, jakieś tam resztki po obiedzie. I dlaczego to stosuję? No ja tutaj nawiozłem ziemi niezbyt takiej <laughs> bogatej, chociaż nie jest też najgorsza. W sumie dużo w niej piachu, mało próchnicy. Banany przez zimę, no jakoś w tym sobie przekimały, że tak powiem. No i teraz zaczęły się fajnie wybudzać. Super zaczęły rosnąć, to jest Grand 9. Może obrócę kamerę. Tam jest drugi Grand. To z podwójnym piękiem to jest Dwarf. Trochę za blisko posadzony, ale czekam, aż ten Grand trochę podgoni i przerośnie tego Dwarfa, to i Dwarf będzie miał trochę więcej światła. Wkopywałem tutaj obierki przez okres zimowy, liście, które obcinałem bananom, żeby tam przy prześwietlaniu. No i zaczęło to dawać efekt, zaczęło to rosnąć. Z 2 tygodnie temu, albo 3, zastosowałem też obornika trochę kurzego. I tak co jakiś czas dokładam tutaj takiej materii organicznej, żeby to sobie miało co jeść. Ziemia mi tutaj, powiem wam, osiada. Osiada co jakiś czas, bo po prostu tu jest w tym kanale zasypany gruz. W połowie jest zasypany gruzem. Tutaj właśnie z remontu, z budowy z tej mojej garażerii. Po prostu tam są w tym kanale śmieci zasypane ziemią i pomiędzy te szczeliny wchodzi ta ziemia jeszcze. I <laughs> w sumie dokładając tych resztek uzupełniał tą ziemię. Dodatkowo jeszcze tutaj dosypuję starej, zużytej ziemi z donic.
Niedawno była taka sytuacja, że dolewałem wody do tego mojego bajorka i woda się przelała, tworząc mega krater, wpłukując między szczeliny ziemię. No też to wykorzystałem w ten krater, w tą dziurę, wsypałem też obierki i tak dalej. No korzenie bananów, jak widzicie, już się rozchodzą. To już zacząłem wykopywać dziurę po to, żeby wsypać te resztki. I fajnie sobie tutaj ładne białe korzonki rosną, więc od razu bananek dostanie kopa. O, proszę, jakie ładne korzonki. Dodatkowo są tu jeszcze dżdżowniczki. No gdzieś tu była. Które to przerabiają i taki właśnie taką super ziemię sobie tutaj tworzę. O, jakie korzonki. Piękne. Zdrowe. Zaczyna to wszystko rosnąć. Te grandy i dwarf zostają tutaj na zimę. Przepraszam, na lato. Będą tutaj rosły cały czas. Mam nadzieję, że się tutaj na wysokość zmieszczą. Wykopałem stąd tylko jednego małego granda, który był po prostu zagłuszony przez te większe. I ten grand w doniczce, on tam sobie stoi, trafi do gruntu, do ogrodu. Tymczasem wracając do dziury, wykopujemy dziurę. O, przyciąłem korzonek, ale to nic. Nie kopię bezpośrednio przy bananie, bo jak widać korzonki się rozłażą. Jaka ziemia, to sami widzicie. Więcej tu piasku i muszę to troszkę właśnie wzbogacać co jakiś czas. Dziura wykopana. Jedzie gar z obierami. O. I kiprujemy. No. Jedną ręką to wiecie, ciężko. O, i makaron, i wszystko. Dodawałem wcześniej takie mieszanki. No nie za bardzo to wygląda, ale to nie ma wyglądać. Tylko to ma spełniać swoją funkcję i to ma działać. Nawet mięcho. Tutaj jest dużo robali, że tak jak mówiłem. I te robale to wszystko przerobią.
Możecie tak samo to stosować w ogrodzie. Zimą też zakopywałem resztki w dziurach, w których będę sadził banany. No już w tych dziurach, gdzie posadziłem. Lekko to mieszam razem z ziemią i powiem wam, że za jakiś czas, może za 2 tygodnie, już nie będzie po tym śladu. To wszystko zostanie przerobione przez robaczki. Bo w tych samych miejscach, w których wkopywałem, już nie ma śladu po tym. Już zostało to przerobione. A z takich zlewek banan dostaje wszystko. Tam jest wszystkie minerały i wszystko, co mu do życia potrzebne. Tak jak nam w sumie. Ale głupoty gadam chyba. Także w ten sposób nawożę banany w garażerii. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.